Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra i witam was w kolejnym odcinku z gry Punch Club. Jak widzieliście w ostatnim odcinku, zrobiliśmy, powiedziałbym, no trochę, albo nawet i dużo. Pokonaliśmy Robodoma, Dona, zdobyliśmy rdzeń, pobiliśmy tych całych, w tych róż dziwnych pancerzach, pomściliśmy Puszka, no i byliśmy blisko wygranej z tym gościem, jeżeli chodzi o to, że chcemy po prostu znaleźć zabójcę naszego ojca. No i cóż mogę powiedzieć. Aha, dobra, nie mam energii, muszę iść spać. Tak jak zapowiadałem ostatnio, dzisiejszy odcinek będzie polegał na tym, że chcę trochę potrenować, podnieść przynajmniej siłę na siódemkę, podnieść zręczność, żeby mi nie spadła i no i spróbować pokonać kolejnego gościa. Ha, no nie mamy nic na energię. Czyli będzie się trzeba troszkę chyba przespać. Tylko też trzeba będzie patrzeć na dzień, żeby nam dzień nie uciekł. Aha, dobra, to znowu jestem głodny. No niestety, wszystko po prostu... Hmm, mogę zjeść to. Hmm. Chyba że wiecie co, w związku z tym, że ja mam trochę kasy, skoczę sobie na szybko do spożywczaka. Dobra. Energia mi się też przyda. Weźmy pizzę. Napój słodki nic mi nie daje. Wróćmy szybko do posiadłości. Chodźmy do lodówki. Uzupełnić troszkę nasze zapasy. Zjedzmy dwa mięsa. Pieprznijmy trochę energetyków. No i teraz statystyki wyglądają o wiele lepiej. No i chodźmy trenować dalej. Gdyż rzeczywiście chciałbym podnieść tą siłę do siódemki i zobaczyć, czy to mi jakoś w jakimś stopniu chociaż pomoże pokonać tego kolejnego gościa. No i dobra, prze-, przełóżmy się tutaj. Aha, tu wpada z... zręczność i trochę wytrzymałości.
Tu będzie podciąganie, tu będzie też siła. Okej, dobra. To o to mi właśnie chodziło. Na sile mi właśnie zależy, bo od siły właśnie zależą. Silny cios, no to wiadomo, że więcej będzie mu zadawał obrażeń. Dobra. Tu wpada wszystko. Może się uda. Jednak spadła siła, ale podnieśmy ją do siódemki i pójdziemy spróbować pokonać tego gościa. Dobra, jeszcze może tutaj. O, tu będą wpadywały całe punkty, spoko. Dobra, czas mija. Panie Ding Kong. Cóż, robimy jumprezę, nie? Aha, tu też czas mija. Mam nadzieję, że nie minie aż tak szybko. Czy ja zdążę jeszcze w tym dniu? Zdążyłem. Dobra, mam siedem, jedenaście, trzynaście. Hmm, myślę, że zacznę z tym samym. Zastanawiam się jeszcze, czy czasem nie wrzucić tygrysa. Taktyka oparta o zręczność, wysoka szansa na unik i uderzenie, wiele ciosów kontrujących, średnie obrażenia, umiejętności zyskują dodatkową szansę na trafienie. Dobra, weźmy tego tygrysa. Albo nie. Weźmy... Skoro podnieśliśmy siłę o jeden, zobaczmy, jak to pójdzie z żółwiem. Już widzę, że nam klepie gościu, chociaż wcześniej było lepiej. Więc weźmy tego żółwia i wrzućmy tego tygrysa. Zobaczmy, jak będzie wyglądała druga runda. No, powiedziałbym, że druga runda wygląda zdecydowanie lepiej wyglądała niż pierwsza. Poszliśmy w zręczność, chociaż on ma... No i to jest to, że właśnie u niego szybko spada ten. Ale myślę, że możemy zrobić jeszcze inaczej. Autobus do naszego mistrza. Niech nas podleczy.
Oczywiście zawsze są te same teksty. Dobra, życie mamy na maksa. <clears throat> Teraz będziemy myśleli jeszcze zrobić szybko imprezę. Znając życie właśnie. Nakręć film? Nie. Zorganizuj imprezę. Dobra, aha, nie jesteś w stanie. Ale mamy kawę i mam... Mam dwa energetyki. Czy się uda zrobić... Dobra, widzę, że energia spada. O, siła na mnie spadła. To dobrze, dobry znak, ale energia spada. Tak. Nie jestem w stanie dokończyć imprezy. Muszę iść się przespać, niestety. Dobra, pośpijmy trochę. Panie Ding Kong. Eee, kontynuuj. Dobra, zarobiliśmy. Zróbmy waleczkę jeszcze raz z tygrysem. No, energia mu spada strasznie. To jest, to jest właśnie szansa. Tylko że widzicie, już mam sto sześćdziesiąt życia. Ponad, no, ponad stówę nam wziął w pierwszej rundzie już. Nie wiem, czy przetrwam jeszcze do trzeciej rundy, czy nie za bardzo. A może bym zmienił na żółwia. No, tu mam taktykę opartą o bloki. Ale szczerze powiedziawszy, ja widzę, że te bloki nic nie dają. No dobra, to co robimy w takim wypadku? W takim wypadku za chwilę się będzie kończył dzień. Więc ja bym sobie podniósł znowu życie u naszego pijanego mistrza. Tak, który musi sobie kupić wódkę. Mm. I teraz co? Wracamy do swojej posiadłości. Czy ja jestem głodny? Jestem głodny. Czy ja mam coś na podniesienie energii? A raczej chyba nic nie będzie. No niestety. Nic nam tutaj energii nie podniesie. Więc... Yy, hmm. A tak się właśnie zastanawiałem, czy od pijanego mistrza nie skoczyć do spożywczaka. Yy, co ja mogę dobrać? Dobiorę sobie to. I wezmę sobie energetyki. Wrócimy do posiadłości.
Wypijemy sobie energetyki po to, żeby nam, żebyśmy mieli całą energię. Raz, dwa, ile to nam da? Trzy, cztery. Dobra, jeszcze jeden. Spoko, życie mamy na sto procent. To teraz, żeby nam siódemka nie spadła, czyli ta siła nie spadła nam, to musimy trochę potrenować. I myślę, że możemy iść... O właśnie, zręczność nam spadła. Yy. Dobra, siódemka nam... Dziesiątkę też troszkę podbijmy. Ok. Dobra, i teraz podnieś jeszcze tą zręczność na jedenasty poziom. Dobra, już się zaoczyły połowiczne punkty. Dobra, trochę siły też wpadnie. Dobra, chodźmy. Mamy siedem, jedenaście, trzynaście, czyli takie statystyki jak przedtem. Panie Ding Kong, w związku z tym, że mogę walczyć... Aha, bo ja jeszcze muszę z nim zrobić te, znowu muszę zrobić. No dobra, to zróbmy tą imprezę. Mam nadzieję, że teraz energii wystarczy. Okej, wystarczyło. Walcz. I teraz tak. Yy, mamy żółwia. Ja chcę iść w tygrysa. Mamy lekki jak wiatr. <clears throat> Oparta o zręczność. Pokazuje, z jaką dokładnością wyprowadzane są uderzenia. Oparta o zręczność w relacji do siły i wytrzymałości. Czyli on ma zero przecinek osiem, my mamy jeden przecinek jeden, czyli tak jakbyśmy, można powiedzieć, bardziej, lepiej trafiali. Twardy blok bym wziął i wziąłbym jeszcze coś, co będzie mu zabierało. Yy, modyfikator bloku po aktywowaniu redukuje jeszcze więcej otrzymanych obrażeń, ale zużywa więcej energii. Po aktywowaniu daje dodatkową szansę na powstrzymanie fazy ataku przeciwnika i rozpoczęcie własnej. Okej. Zabijaka by był spoko. Hak na mięso. Modyfikator trafienia po aktywowaniu.
Trafienia przeciwnika może spowodować, że będzie zmuszony ominąć swoją fazę ataku. Energetyk. Modyfikator trafienia. Po aktywowaniu redukuje szansę na rozpoczęcie fazy ataku przeciwnika. Dobra, to to nie, ale coś było, co... Osłabiające uderzenie, które zadaje średnie obrażenia, i za, a zarazem redukuje wytrzymałość i zręczność celu. Wytrzymałość i zręczność celu. To by było spoko. Tu mamy bańkę. Zadaje umiarkowane obrażenia oraz redukuje skuteczność bloku uniku przeciwnika o dwadzieścia pięć procent. Bloku uniku, a on unik i blok ma. Hmm. Może tą bańkę bym wziął? I poszedł rzeczywiście. Dobra, spróbujmy, no bo jak to mówią, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Co prawda widzę, że na razie to nam jakoś nie idzie. Gościowi energia spada i dopiero jak spadnie mu energia, wtedy widać po prostu, jak tutaj te punkty życia mu bardzo szybko schodzą. My mamy sto osiemdziesiąt sześć punktów życia. sto osiemdziesiąt. Dobra, niech mu spadnie ta energia do zera. Okej, pięknie. Czy się uda? Czy się uda? Czy będzie leżał na deskach? Myślę, że raczej to... Hmm. Ciężko stwierdzić. No na razie coś... O nie, no teraz... No, no teraz nam... Teraz musiał wrzucić coś innego. Dalej ma blok, dalej ma unik. To może ja bym teraz coś jeszcze zmienił. Weźmy... Karkołamacz nie, to nie. Kop paliczkiem. O, właśnie, kop paliczkiem jest zarąbisty. Koszt energii umiejętności przeciwnika wzrasta o trzydzieści procent. To jest zarąbiste. Weźmy bańkę. Dajmy hak na mięso. Albo nie, nie hak na mięso, tylko mieliśmy dać chyba zabijakę, bo tu jest jeszcze, co to jest? Niedźwiedzi uścisk, modyfikator bloków. Po aktywowaniu redukuje jeszcze więcej otrzymanych obrażeń, ale zużywa więcej energii. Pominięcie ataku, wyższa szansa na pominięcie fazy ataku i regenerację energii. Tego na razie nie potrzebujemy. Yy. Modyfikator obrony. Po aktywowaniu... Dobra, czyli może być tak, że zręczność rzeczywiście tu będzie... No, niestety. Niestety, przegraliśmy. Znowu przegraliśmy. Statystyki nam co prawda nie spadły.
Ja bym się może poszedł przespać, tylko że znowu się nie prześpię, bo jestem głodny. Ech, niby ten głód nie jest taki jakiś, jakimś problemem, ale... Dobra, podnieśliśmy sobie, może jeszcze do tego dojem ze dwie pizze, przynajmniej będziemy mieć... Dobra, jeszcze jedną pizzę, będziemy mieć e, życie na full. Tak, życie mamy na full i można by było spróbować z nim jeszcze raz zawalczyć, ale nie zawalczymy, bo brakuje nam gwiazdek. Energii też nie mamy. Zobaczmy jeszcze, bo nie popatrzyłem, czy mamy kawę. Nie mamy kawy, ale mamy napój energetyczny. Wypiję dwa. Może następnego dnia uda się, że będzie kawa, więc teraz poszedłbym potrenować tylko po to, żeby nam te statystyki znowu nie spadły. Eee, dajmy na przykład może to koło, oponę z młotkiem, bo tutaj wpada wszystko. Okej. Dobra, dajmy tak to. Tu będzie wpadała sama zręczność, a tu będzie wpadała siła. Także podniesiemy sobie ją na tyle, że... A właśnie, jeszcze zapomniałem, że jeszcze muszę zrobić ten. Imprezę musiałbym zrobić. Matko Bosko, czy ja się wyrobię? A nie mam energii. W lodówce nie ma nic. To co? Szybko autobus. Yy, szybko napoje energetyczne. Jak już tu jesteśmy, dokupmy sobie wszystko, co mieliśmy. Yy, wróćmy szybko do posiadłości. Myślę, że w tym odcinku spróbujemy sobie drugi raz, albo trzeci nawet. Zróbmy tak. Dobra, to trochę kosztuje. Będę musiał też pomyśleć o pieniądzach. Więc trzeba będzie... Mm, Dobra. Zrób tą imprezę. Mam nadzieję, że przed północą uda się jeszcze raz z nim zawalczyć. Bo widzę, że szybko to idzie. Nie jesteś w stanie pracować. Ja cię kręcę. Yy... Dobra, podnieśliśmy sobie trochę i to powinno pomóc.
Dobra, mamy to. Dobra, co my tu mamy? Żelazna kurtyna, karkołamacz, zabijaka, lekki jak wiatr, kop paliczkiem i tygrysa. Okej, próbujemy. Zobaczymy, co tutaj się stanie. Co prawda widać, że mu energia bardzo, bardzo szybko spada. No, spadnij mu, spadnij mu energia. Niech dostanie taką lutę. Ładnie. Lecimy z tym samym. Na razie nieźle bym powiedział. O, już dostaliśmy. Uuu. No ma wyższe statystyki ma, niestety, gościu. Hmm. Karkołamacza żeśmy wzięli, a bańka... Dajmy bańkę zamiast karkołamacza. No, energia, spadaj mu energia. Myślę, że to jest fajne ustawienie, co teraz mam. Z tym trzeba będzie zacząć. Energia pięknie jest, wygrana. trzy tysiące dolarów. A miałem właśnie, myślałem o tym, żeby coś porobić, żeby nam kasa wleciała. Gdzie tu mamy Ligę Walk? Obecne miejsce drugie, za mało. dwa tysiące pięćset musimy uzbierać na kolejnego gościa, którym jest Hulk Hogan, czyli można powiedzieć mistrz chyba. Tak, z mistrzem będziemy się wal- będziemy walczyć w następnym odcinku. Okej. Jeżeli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się. Cześć.